Dzisiaj mamy inaugurację dziesiątej już edycji Kumulacji Aktywności. To już dziesięć lat Fundacja LOTTO imienia Haliny Konopackiej może realizować z naszymi wspaniałymi mistrzami sportu najważniejszy nasz program sportowy Kumulacja Aktywności. Dzisiaj na inauguracji dziesiątej edycji przywitaliśmy dziewięciu nowych mistrzów sportu, ale wśród pięćdziesięciu dwóch takich, którzy będą prowadzić te zajęcia w tym roku, mamy aż dwie osoby, które w rok w rok są z nami i prowadzą zajęcia. Wieczorem odbyła się gala podsumowująca te dziesięć lat, a jeszcze w ciągu dnia zrealizowaliśmy fajną grę terenową, w której nasi mistrzowie sportu mogli sami uczestniczyć jako zawodnicy tych zajęć.